Dobra, dawaj, dawaj.
Już masz?
No.
3, 2, 1. 60 kg. Seria czwarta.
Dawaj, bo mnie bić boli od trzymania.
Ci spuchnie bardziej przez to.
Mogę dwoma rękami trzymać.
Jo. 3, 2, 1.
Zgram ci, nie, te filmy.
Jo, spoko.
I ci jutro dam, kurwa, jak przyjdziesz na siłkę.
Teraz wąsko.
Pyknie.
7. Jeszcze 3. Normalnie.
Dawaj.
Raz.
Dawaj, bo 7 sekund zostało. Jeszcze raz, szybko.
Dobrze jest.
Elegancko.